Cześć, ja nazywam się Malwina, jestem projektantką marki Patrycja Aryton, odpowiedzialną za grupę Okryć. I dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o naszej nowości z Baby Suri Alpaki w kolekcji Jesień-Zima dwa tysiące dwadzieścia pięć. Alpaki dzielą się na dwa gatunki. Alpakę Huacaya oraz alpakę Suri, bardziej wyjątkową, która stanowi zaledwie piętnaście procent całej populacji alpak na świecie. Alpaka Suri nie tylko różni się wyglądem zewnętrznym od alpaki Huacaya. Runo alpak Suri jest przede wszystkim długie i błyszczące, jedwabiście gładkie i niezwykle miękkie w dotyku. Przypomina cienkie, sprężyste loki, luźno opadające wzdłuż ciała. Z kolei alpaka Huacaya ma bardziej gęsty, wyraźnie zbity i krótszy włos, nie posiadający aż takiego połysku. Baby jest to określenie wełny pozyskiwanej podczas pierwszego strzyżenia, w tym wypadku młodych alpak. Charakteryzuje się niezwykłą, wyjątkową miękkością, delikatnością i puszystością. Nasze płaszcze Suri z nowej kolekcji jesienno-zimowej po raz pierwszy składają się tylko z wełny baby. W siedemdziesięciu procentach jest to wełna Baby Suri Alpak uzupełniona wełną dziewiczą, czyli wełną jagniąt uzyskiwaną podczas pierwszego strzyżenia, w tym wypadku owiec. Dzięki tym dwóm wyjątkowym i szlachetnym surowcom udało nam się uzyskać jeszcze większe odczucie gładkości i miękkości w naszych płaszczach, a tkaninę charakteryzuje przepiękny połysk i blask. Poprzez zastosowanie nowego wykończenia udało nam się ograniczyć efekt, e, pylenia i dzięki temu wprowadzić więcej jasnych, świetlistych kolorów, jak jasny beż, róż i szarość. Zachęcam Was gorąco, abyście osobiście odwiedziły nasze salony i dotknęły tej wyjątkowej, nowej jakości w naszych okryciach, przekonały się same, jak niezwykły jest to surowiec.